Siemano, z tej strony Chemtrails, dzisiaj nagrywamy level upy. Obecnie będzie to level up 5-5. Uwaga. Jest exp, od razu dodam, że idzie bardzo fajnie. Super idzie nawet bym powiedział, bo mam dwa pierścienie expa z item shopu i oraz ze szkatułki po biologu. LV up 5-6 w obecnej chwili. No, jak no widać, exp idzie bardzo szybko, krytyki ładne wchodzą. Polecam expić. Healerem naprawdę warto. 58, 57 obecnie level up. Nie, to był... Teraz jest 58 level up. Teraz proszę bardzo. 59 level up. Dodam, że expiłem z kolegami. Trochę mi pomagali. Ale naprawdę, warto, warto, polecam grę healerem. To było na tyle. Klikajcie fajne, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć. Następne filmiki z expa na V2 i level upów. Na razie, cześć.